Z nami trener Tomasz Zdanowski. Jesteśmy po meczu szóstej kolejki A-klasy grupy Częstochowa 2. Wygrywamy dzisiaj, można powiedzieć chyba planowo z Gromem Poczesna, no ale no możemy mieć wiele zastrzeżeń do tego spotkania, panie trenerze.
I to tak nazwijmy, tylko zastrzeżeń, że to tylko zastrzeżenia, a ja bym to powiedział mocniej, ale nie będę tego robił. Tym bardziej, że ja przestrzegałem tydzień temu, że nie ma co dopisywać punktów, bo ta Poczesna jakoś nam nie leży. Jakoś te wyniki, pomimo ich sytuacji w tabeli, nigdy nie były wysokie. I powtarzam, że każdy mecz trzeba najpierw wybiegać, najpierw tutaj trochę mądrości dać od siebie, a potem mówić o jakimś punktowej zdobyczy. Aczkolwiek nie zmienia to faktu, że wygraliśmy 1-0 i 3 punkty zostają w Myszkowie i to jest dzisiaj najważniejsze.
Z czego się wzięła taka postawa? Bo to jest bardzo zaskakujące. Myśmy przed meczem no, mówili, żeby tej Poczesnej nie zlekceważyć. No a dzisiaj, nie wiem, ta wysoka temperatura na to wpłynęła, bo nie wiem, jak to można inaczej wytłumaczyć.
Nie lubię tego robić, ale takim klasyczkiem odpowiem, że pogoda była jednakowa dla dwóch drużyn i ona nie miała wpływu na przebieg tego meczu w moim odczuciu. Ja mam czasem wrażenie, że my sobie sami utrudniamy, nie wiem czy specjalnie, czy nie wiem, nie potrafię czasem tego wytłumaczyć, utrudniamy sobie grę zamiast zagrać prosto, zrobić czasem 3 kroki w bok i tyle wystarczy tego ruchu, to my gdzieś kombinujemy, jakąś halówkę uprawiamy nieraz przed polem karnym, w polu karnym. Nie wiem, czemu to ma służyć do końca, gdzie te proste akcje przynoszą nam najwięcej takich zdobyczy i bramkowych, i punktowych, a mieliśmy dzisiaj ku temu też okazję, to chyba ani jednej piłki wszerz nie zagraliśmy, którą często dobijamy do praktycznie pustej bramki, to dzisiaj mieliśmy tak z 5 razy piłkę z boku i jakieś nieudolne próby strzałów, jeszcze dryblingów zamiast dogrywać wzdłuż bramki i zdobyć bramkę, a potem jest nerwówka, potem gdzieś Kamil tutaj musiał znowu mieć interwencję, jedną, drugą. No ale cóż, no 0 z tyłu dalej jest. My szykujemy się do kolejnego meczu i ten mecz mnie, tak nie ukrywam, że trochę cieszy, że to tak było, że to tak się zdarzyło, bo chyba pokazało też niektórym, że jest jeszcze nad czym dużo pracować i nic się samo nie wygra.
Czyli co, mecz dzisiaj do zapomnienia, dopisujemy 3 punkty, zapominamy o tym, szykujemy się na kolejny wyjazd za tydzień do Wartymsów.
Tak, ja już chłopakom powiedziałem na ławce, że 1-0, 3 punkty i zapominamy, ale to też się odniosę do jednej rzeczy, że ja nie zapominam.
I będą pewne ruchy na pewno czynione dalej, żeby to zmienić, jak nie w takiej, to w innej konfiguracji, więc szykujemy się do meczu z Mstowem i walczymy dalej.
Dziękujemy i co pewnie do zobaczenia za tydzień w Mstowie.
Do zobaczenia.